Hejka moi drodzy!
Cześć.
Witajcie na kanale Iza Belle Vie. Dzisiaj witam się z Wami z miejscowości Sainte-Maxime, która jest na południu Francji, na wschód od Saint Tropez. I przyjechaliśmy tutaj, ponieważ ma być taki mały festiwal, który już podobno trwa od wczoraj. Festiwal vintage, będą takie stare samochody podobno i no takie standy właśnie vintage. To jest miasteczko, w którym jeszcze nigdy nie byliśmy, więc chętnie sobie pozwiedzamy. Zapraszamy Was razem z nami. Stały punkt programu to e, oglądanie cen nieruchomości w agencjach nieruchomości. Tutaj mamy najdroższy chyba willa sześć i pół miliona, trzysta pięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych, sześć, sypia-, sześć pomieszczeń, cztery sypialnie i taki widok na morze, no. Warty swojej ceny. Tutaj troszeczkę tańsze.
Un T trois, neuf cent trente-cinq mètres. Dans le centre de Sainte-Maxime, enfin, centre historique.
Eh oui. Et là, on a une villa, cent cinquante-quatre mètres carrés. Ça va, c'est en dessous d'un million. A tutaj już mamy, moi drodzy, tanioszki. trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy, dwieście tysięcy z takim widokiem. No, no nie wiem, nie przekonuje mnie to. Już wolałabym ten. czterdzieści osiem metrów kwadratowych, trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszamy. Słuchajcie, tam zaraz naprzeciwko tamtej agencji nieruchomości jest taka druga, która nazywa się Excellence, więc mają tutaj excellent y, domy i tutaj mamy willę, to jest akurat w Saint-Raphaël, więc koło Fréjusa, ale zobaczcie, taka willa zaraz na brzegu morza, trzynaście milionów. Niesamowite. A jeżeli Was nie stać na zakup na stałe, to zawsze możecie sobie wypożyczyć dom. Tutaj trzynaście i pół tysiąca za tydzień i tutaj troszkę fajniejsza dwadzieścia tysięcy za tydzień. Więc yy, tak. Idziemy oglądać dalej. I dotarliśmy, moi drodzy, na targi vintage
Là, c'est le casino derrière.
i kasyno.
Et là, ce qu'ils ont pris comme, euh, comme véhicule, là, c'est le Bugatti Chiron.
Wow.
Hejka moi drodzy, witamy Was już po jedzonku. Byliśmy w tej restauracji na pizzy właśnie. Wybraliśmy włoskie jedzenie, bo po pierwsze nie było za bardzo już miejsc w restauracjach, a po drugie w tych, w, ty, w tych, w których były miejsca, były kosmiczne ceny. Byliśmy zobaczyć jedną restaurację właśnie na plaży. No i mega drogo było, więc zdecydowaliśmy się na pizzę i nie żałujemy, ponieważ było naprawdę pyszne jedzonko. Ja sobie wzięłam pizzę tą Quattro Stagioni, ten sobie wziął Diavole, czyli pikantną, która nie była w sumie aż taka pikantna, c'était pas très piquant.
Diavola. Oui, mais si, quand même, c'était bon. En fait, c'était très chaud. La sauce était très chaude, donc t'avais l'impression que c'était piquant. Mais t'étais brûlante, en fait, la sauce.
D'accord.
La sauce était brûlante, mais sinon, c'était pas, pas tant piquant.
Ok. Ok. I później sobie wzięliśmy tiramisu klasyczne, kawowe i było przepyszne. Także jeżeli kiedykolwiek będziecie w Sainte-Maxime, to musicie koniecznie iść do tej niepozornej restauracji, która się nazywa Fatto... Fatto Bene.
Fatto bene.
Fatto Bene.
Fatto bene.
Polecam Wam serdecznie i ceny też są całkiem znośne i mają bardzo dobre opinie na Google, cztery i pół gwiazdki, e, osiem, ponad osiemset opinii, więc naprawdę gorąco Wam polecam. A my co, wracamy na nasz targ vintage i zobaczymy, co tam ładnego jest. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. W ogóle zobaczcie tą palmę. Jest mega ładna pogoda, a tam już jest, tam, tam za Tedem jest morze. <laughs> Il y a la mer là-bas. Voilà, on y va. Zobaczcie, jaki wychuchany. Piękny kolor w ogóle. Ja nie wiem, co poszło nie tak w Citroenie, że teraz produkuje takie samochody, jakie produkuje. A już takich się nie robi.
Tam mamy troszkę nowsze Porsche. I tutaj też jest takie nowsze, Carrera cztery. A, zobaczcie, tam jakie są ładne autka. To jest, moi drodzy, kwintesencja samochodów vintage dla mnie. Przepiękny Chevrolet. trzy tysiące sześćset dolarów. E, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, żeby nie było. Przepiękne. No, piękne te wykończenia. I Ford Mustang. Też przepiękny.
Là, tu vois, et donc là, les ceintures, elles sont mieux présentes. C'est les ceintures euh, pour la, la taille, tu vois.
Mm.
Et ça, ça a l'air d'être une automatique, tu vois. T'as le levier de vitesse. Et t'as juste deux pédales, t'as pas d'embrayage, donc c'est une automatique.
Ouais. Trop beau.
Et seize.
I tu mamy takie autka. Ten pomarańczowy jest na sprzedaż, kosztuje trzydzieści siedem tysięcy. sto sześćdziesiąt kilome-, sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, więc całkiem spoko. Aczkolwiek nie jest to za bardzo w moim guście. Ça te plaît ou pas trop? Moi, je suis pas trop fan.
Euh, moi non plus, mais...
Mais c'est une Porsche.
Oui, c'est une Porsche, mais vintage. Si je...
Je préfère celle-là. C'est juste niveau couleur, je pense. No, a to, moi drodzy, klasa. Sama w sobie.
Bon, je vais regarder, je vais regarder l'autre qui est devant, elle a l'air vraiment plus intéressante.
A, tutaj nawet kierownica jest po prawej stronie. Koło.
No pięknie to wygląda, wszystko skórzane w środku. Klameczka z przodu. No, pięknie. A Ted poszedł oglądać tego oto Forda Mustanga. No też ładny.
Les... Bon, là, on est sur une version tuning. Hein.
Ouais. Oh, ça c'est beau, Ted. Regarde ça. Si j'étais une Barbie, tu pourrais être mon Ken.
Oui, bien sûr.
Piękny. Piękny. Kojarzy mi się z, z tymi wszystkimi serialami, starymi filmami. Przepiękny. No proszę, nawet takie Porszaki były kiedyś. Jest nawet gaśnica. No ładny, ładny.
Là, on a... Ça ressemble à une Alpine.
À vendre, do sprzedania, trzydzieści cztery tysiące. I teraz wchodzimy, moi drodzy, do części z targami. Poglądamy sobie rzeczy, które ludzie tutaj sprzedają na takich standach typowo już. A z tyłu mamy wspaniały widok na morze. Dużo samochodzików tutaj jest. To jest to, co już widzieliśmy tam w wersji oryginalnej. C'est la voiture qu'on a vue là-bas.
Où?
Ça, là-bas, la, la baleine.
Euh... La Ford, je suis pas sûr que ce soit celle-ci, mais oui, pourquoi pas. Moi, je me souviens, j'avais une Lamborghini Countach, exactement comme celle-ci.
Taką miałeś białą.
Mais en blanc, en blanc. Lamborghini Countach.
Proszę bardzo, nie vintage, ale też oryginalny. Zobaczcie, jak tutaj miasto jest pięknie y, przystrojone, są takie chorągiewki wszędzie. Sainte-Maxime to nie jest duże miasto. To w zasadzie takie miasteczko y, o podobnym poziomie prestiżu co Saint-Tropez.
Moi drodzy, jesteśmy teraz w troszeczkę cichszej uliczce, już wracamy powoli do samochodu, e, więc mogę się do Was normalnie odezwać, <laughs> bez spiny, że są ludzie wokół. E, więc tak, targi bardzo nam się podobały. One są ogólnie tutaj e, prowadzone co roku, em, więc jeżeli lubicie takie klimaty, to polecam Wam w przyszłym roku się rozejrzeć właśnie za takim e, wydarzeniem. No i oczywiście to są, em, to jest wydarzenie, które jest darmowe. Możecie sobie przyjść kiedy chcecie, trzeba tylko znaleźć miejsce w mieście gdzieś, żeby się zaparkować i możecie korzystać. E, Można sobie tutaj też wypożyczyć łódkę, tu jest port oczywiście, są piękne plaże, tak jak widzieliście, więc naprawdę bardzo Wam polecam tą miejscowość. I na pewno tutaj wrócimy, bo mimo że e, jest to miejscowość taka no, typowo turystyczna, nie ma się co oszukiwać, to jest naprawdę pięknie. Dajcie znać, czy kiedyś byliście w Sainte-Maxime, czy Wam się podobało, a jeżeli nie, to w jakich miasteczkach byliście albo do jakich chcielibyście się udać. Dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. My już wracamy i e, do zobaczenia w kolejnym filmiku. On dit au revoir.
Ciao, ciao.
Ciao!